Niedzielna wycieczka wyrusza. Pamiętasz, jak się tu skąpałeś? Jak spadłeś z tej gałęzi do... Ale skąd one się tu wzięły?
Lesenki takie, mączniki to są.
Ale to wysypał jakiś wędkarz? Czy one po prostu się tutaj namnożyły, tak?
Nie, bo są uschnięte.
A,
Nie ruszają się.
to może weźmiemy na obiad trochę.
Czego?
No bo to źródło białka.
No w sumie by trzeba by... Ale piękne. Przyjrzę się jej z bliska.
O, jak smaszeruje.
Potem kijanek będzie. Idealny do złapania, ale akurat jak się ruszy. Jakbym miał łapkę, to bym... To ona ładnie chodzi, prawda?
Proszę. Nie przeszkadzaj, bo się produkują małe kijanki.
No i będą do łowienia, żeby nie mieć.
Proszę, jak siedzi na niej. Skubana.
Bo jeszcze żaby będą zaczynać się kopulować. Skrzek zaraz będzie po kilku minutach. Obserwujemy.
To y, nar, y, y, kopulacja żab. Sa, samiec najpierw zaczyna rechotać, potem jak samica y, będzie, będzie chciała, y, y, jeśli spodoba się jej rechot, to wtedy, to wtedy ona go szuka, no i wtedy skakuje na plecy, no i wtedy, no i wtedy tak chwilkę siedzą.
Tak.
Tak właśnie się trwa kopulacja i zaczyna się potem skrzek.
Aha. Czyli tylko siedzi na niej, tak?
Mhm.
I z tego samego siedzenia wychodzi potem skrzek, tak?
Mhm.
No to fajnie.
O.
Patrz, nawet dzwony w kościele biją na tą okazję, że powstaje nowa żabka.
Wreszcie będą młode. A potem jest skrzek, inaczej jaja żab, y, które potem się y, wylęgają z nich takie kijanki. Coś około podobnego do ryby, z takim ogonkiem, y, takim bardzo podobnym do trójkąta. No i, no i żaby się zaczynają kopulować około y, wiosnę, w lata. To takie są pory, gdzie mogą, y, to wtedy takie pory, gdzie, gdzie kopulują się.
Aha. No to już wszystko wiemy o żabach. To możemy iść, tak?
Nie, jeszcze ja chcę zostać poobserwować naturę. Sobie poobserwuję żaby. O, najlepsze takie.
O, jak się gimnastykuje, zobacz. Patrz, ona umie pływać żabką.
Każda żaba umie pływać żabką.
Tak? A ciekawe czy...
No bo jest żaba.
A, a ciekawe czy umie pływać delfinem.
Nie. Czy jest to żaba? Delfinem nie umie pływać. Przecież to są zawodowi pływacze. O, jakie
Pokaż. Pokaż.
śliczne zwierzę.
Pocałuj ją, może się zamieni w księżniczkę. No, żartowałem.
Hmm. Chodź, malutki.
Wyrzuć ją już.
Do wody. Do wody. Płyń, żabko.
Chodź, jeszcze zobaczymy miejsce katastrofy.
I will get you later. Na bok. Dobra, jedziemy, jedziemy. Co?
Ale, ale poczułem.
Koniec wycieczki. Dzisiejsza wycieczka pod znakiem kopulujących żab. Nasz dystans a podobny jak wczoraj. siedemnaście kilometrów.